Zbieramy się już powoli, kochane, dołączajcie. Mamy dzisiaj nową dostawę, słuchajcie, same perełeczki, kochany towar luks, nówka sztuka. Proszę się szybko decydować i zapisywać, bo to jest gorący towar. Dobra, widzę, że się zbieracie. Zaczynamy. Słuchajcie, mam takie coś. Patrzcie, jak się świeci. Super, barwione brzegi, kolor, takie winko. Kto nie lubi winka? Tu macie cztery takie książeczki, patrzcie, u mnie to jest w jednej takiej super książce i to w ogóle cena nie gra roli, bierzemy, bierzemy. Słuchajcie, tutaj takie mamy kolory, cała seria, patrzcie, tutaj bierzemy wszystko naraz, słuchajcie, kto się zapisuje? Grażynka 121, zapisuj, Mariuszku. Poszło. Dwie wersje tego samego, patrzcie, tutaj są barwione brzegi, tutaj, Mariuszku, pokaż, odwrotnie pokazuj. Renatko, nie, słuchaj, to nie jest drogo, bierz, bo będziesz żałować. Mariuszku, wnuczkę mi podaj, proszę, wnuczkę. Szybko. Patrzcie, tutaj to są złocenia, dziewczyny, to jest prawdziwe złoto, także bierzemy. Mariuszku, zapisz tutaj Asia 86 Pusia. Dobra, a teraz coś super, kurczę, cała seria, to jest coś niesamowitego, już Mariuszek nam tu ściąga. To jest wspaniałe, od razu się zapisujcie na to, bo to szybko schodzi. Co? Janeczka 320, nie, nie mam tego w barwionych brzegach, ale możemy sami pomalować, to będzie 5000 dopłaty. Dobra, Janeczka 325, zapisujemy. Ale trzeba od początku być na live, my nie możemy wszystkiego dwa razy pokazywać, nie.
Jezu, przestań!
Patrzcie, w dwóch wersjach, tu jest malowane, tu nie jest malowane, fajne takie oko na okładce. Widzę Kasia 6060 zainteresowana, dobra, to ja ci dwie zapisuję. Tapujemy, tapujemy, tapujemy. Nie, nie, Halinka, tego nie ma w zielonym, to jest tylko taka okładka. Bierz, bierz, bo to jest ostatnia sztuka. Joasia XD, nie, nie, nie mam już tej czerwonej, poszła szybciutko, w kwietniu dostawa, ustaw se dzwoneczek. Halinka chce kawkę, Mariuszku, podaj mi tam z góry kawkę. Jest kawka zapisana dla Halinki. Mariuszku, Basia do zbanowania, bo się rzuca w komentarzach, weź tam. Ale co to znaczy, że nie macie pieniędzy? Dziewczyny, to wam się po prostu należy. Komu zastrzyk, komu zastrzyk? Może ktoś na trochę grozy tutaj reflektuje? A tu dla leniwych obrazki, co to nie chcą czytać. Z dzisiaj 629 zapisujemy. Weź mi się stąd przesuń. Kwiatuszki, kwiatuszki. To nie mam tego niemalowanego. O co wam chodzi? To jest malowane, patrzcie, ręczna robota. Co? To nie jest jakiś tani szmelc. Takich komentarzy to my tu nie tolerujemy. Olga 285 do bana. Komu błogosławieństwo, komu słońce? Dawaj, dawaj. O, jest tutaj. Nie mam już siły do tych ludzi.